Cześć, w dzisiejszym odcinku przybliżymy Wam temat związany z testami statycznymi oraz dynamicznymi. Zapraszam serdecznie. Najpierw zajmiemy się testami statycznymi. Przede wszystkim takie testy opierają się na ręcznym badaniu kodu źródłowego lub aplikacji przy użyciu odpowiednich narzędzi. Testowanie statyczne umożliwia dokonanie oceny bez uruchomienia aplikacji. Dodatkowo pomaga wykryć różnego rodzaju defekty już na początkowym etapie, co może okazać się o wiele tańsze w porównaniu z wykryciem ich na późniejszych etapach. Do zalet testowania statycznego możemy zaliczyć efektywne wykrywanie i usuwanie defektów przed wykonaniem testów dynamicznych, rozpoznanie defektów, które trudno jest wykryć metodą testowania dynamicznego, redukcja kosztów i ograniczenie czasochłonności wytwarzania oprogramowania, redukcja kosztów i ograniczenie czasochłonności testowania, usprawnienie komunikacji pomiędzy członkami zespołu, którzy uczestniczą w przeglądach. Dobrze, wiemy już, czym jest i na czym polega testowanie statyczne, czas na testowanie dynamiczne. Testowanie dynamiczne polega na testowaniu całości lub części aplikacji poprzez uruchomienie kodu. Podczas wykonywania testów podajemy dane wejściowe i sprawdzamy, czy dane wyjściowe są zgodne z oczekiwaniami. Możemy wykonywać je ręcznie lub poprzez automatyzację. Warto podkreślić, że testy dynamiczne najczęściej wykonuje się od razu po testach statycznych. Dodatkowo testy dynamiczne analizują oprogramowanie w różnych środowiskach testowych. Teraz sobie podsumujmy najważniejsze różnice między testowaniem statycznym a dynamicznym. Testowanie statyczne głównie wyszukuje defekty, nie wymaga uruchomienia kodu, niższy koszt wyszukiwania i naprawiania defektów, przeprowadzane przed kompilacją. Testowanie dynamiczne głównie wyszukuje awarie, wymaga uruchomienia kodu, wyższy koszt wyszukiwania i naprawienia defektów, przeprowadzane po kompilacji. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że dobrze Wam wyjaśniliśmy, czym są testy statyczne i testy dynamiczne. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Ja Was zapraszam na nasze inne media społecznościowe. Do zobaczenia.